No i teraz miała być scena gotowania śniadania, ale przypomniałam sobie, że nie mam chleba, więc trzeba iść po chleb. Tak jak wielokrotnie mówiłam, chleb w Australii jest obleśny, ale znalazłam patent i sprzedają takie bajgle, które smakują w miarę e, jak taki okej polski chleb, więc e, polecam. Spoko. Ja nigdy nie byłam jakąś super wielką fanką śniadań, ale dzisiaj muszę zjeść śniadanie, bo idę zrobić coś, czego się potwornie w życiu boję. Chyba rzeczą, której się najbardziej boję, są igły i to są takie igły medyczne, nie takie igły do szycia. Ale idę oddać krew, a konkretnie osocze, ponieważ australijski Czerwony Krzyż poszukuje osób, które miały koronawirusa, no i pobiera od nich osocze, żeby przeznaczyć je na leczenie innych osób, które, które są w tym momencie chore, więc uznałam, że i tak mamy lockdown teraz, um, więc co mam lepszego do robienia? Po prostu pójdę i oddam krew. Idziemy. Słuchajcie, bo może wyjaśnię, o co chodzi. Melbourne jest w czwartym stopniu lockdownu, czyli to, je, to jest taki lockdown na styl tego, który był w Nowej Zelandii kilka miesięcy temu. E, oczywiście są maski obowiązkowe, za brak maski jest kara dwustu dolarów. E, jest godzina policyjna, między godziną dwudziestą a piątą rano nie można wychodzić z domu, chyba że ma się specjalne rządowe pozwolenie na to. E, kara za nieprzestrzeganie e, siedzenia w domu to jest chyba tysiąc siedemset dolarów w tym momencie, ale jeżeli ktoś na przykład ucieknie z kwarantanny, to już jest kara dwudziestu tysięcy dolarów. No więc jest dosyć ciekawie. Jestem teraz w centrum Melbourne. Myślę, że znacie to miejsce dosyć dobrze, jeżeli oglądacie filmiki. I wiecie, że tutaj jest zawsze milion ludzi. Zresztą do, codziennie do centrum Melbourne do pracy przyjeżdża ponad pół miliona osób, a teraz jest pusto. Jestem na jednej z najbardziej zatłoczonych ulic tutaj w Melbourne i jestem ja. Jest tutaj taki pan.
No i generalnie tyle osób jest na całej ulicy. Większość osób, które teraz można spotkać, to są właśnie albo jacyś dostawcy jedzenia, tak jak tutaj. Wiecie, co jest spoko, że naprawdę wszyscy, absolutnie wszyscy przestrzegają tych przepisów i z noszeniem masek, i z niewychodzeniem. I dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy spadły zachorowania na koronawirusa w Wiktorii poniżej stu, odkąd wprowadzono lockdown, a lockdown wprowadzono, kiedy było prawie, nie, ponad siedemset. Więc no niezły spadek po trzech tygodniach. A jak tylko kogoś zobaczę, to wszyscy robią zdjęcia pustego Melbourne. Czyli tak jak ja. Ja nigdy w życiu nie sądziłam, że to się stanie, że ja będę mogła stać na środku Bourke Street i nie będzie tutaj absolutnie nikogo. Tutaj są tysiące ludzi w weekend. Zresztą tak jak widzieliście na przykład w filmiku świątecznym, no to jest po prostu kosmos. Poza tym e, podczas lockdownu można przebywać tylko w promieniu pięciu kilometrów od własnego mieszkania, chyba że ma się specjalne pozwolenie rządowe na to, żeby przebywać dalej niż pięć kilometrów, albo jedzie się na przykład do lekarza. E, poza tym e, raz dziennie jedna osoba z gospodarstwa domowego może wyjść po zakupy spożywcze, tylko że sklep spożywczy również musi być w promieniu pięciu kilometrów od domu. Melburniańczycy mogą także raz dziennie wyjść na godzinę na ćwiczenia na zewnątrz, można iść pobiegać, można iść robić inne ćwiczenia, ale musi to być limit jednej godziny. To, czy faktycznie ludzie przestrzegają tej jednej godziny, no nie jest sprawdzane, bo po prostu chyba się nie da tego sprawdzić. Po prostu rządzący tutaj policja ufa, że faktycznie Australijczycy będą się zachowywali uczciwie i będą przestrzegali tej godziny, ale to, czy się znajduje pięć kilometrów od własnego domu, jest sprawdzane i zdarza się tak, że policjanci podchodzą wyrywkowo na ulicy i proszą o dowód i sprawdzają, czy faktycznie znajdujecie się w okolicach pięciu kilometrów od domu. Są specjalne mapki w internecie, które Wam pokazują, jak daleko możecie od swojego domu odejść, tak żeby się nie narazić na karę.
Wszędzie są dozowniki z płynem. Jak to tutaj wygląda? Słuchajcie, jest darmowe Wi-Fi, co się w Australii zupełnie nie zdarza. Wszędzie są przekąski. Teraz muszę wypełnić kwestionariusz. W ogóle ciekawostką może być to, że osoby, które mieszkały w Anglii, bardzo często nie mogą oddawać krwi tutaj w Australii. Wydaje mi się, że to chodziło o chorobę Creutzfeldta-Jakoba, ale nie jestem tutaj pewna. Ale właśnie Anglicy bardzo często, Anglicy, Szkoci, w ogóle wszyscy z U K bardzo często nie mogą oddawać w Australii krwi. W ogóle przedwczoraj była w Melbourne taka straszna nawałnica, że jest zanieczyszczona woda pitna i wody z kranu, którą normalnie można pić. Teraz nie można, bo istnieje zagrożenie tego, że się można zatruć i mieć biegunkę, więc rozdają takie mini fajne wody. Niby osocze można oddawać raz na dwa tygodnie, ale osoby, które miały koronawirusa, są proszone, żeby oddawały um, osocze co tydzień. Ja w zeszłym tygodniu oddawałam po raz pierwszy i teraz poproszono mnie, zadzwonili do mnie i zapytali, czy mogę przyjść um, dzisiaj, więc oto jestem. Tutaj mnie pan prowadzi. Dobra, ja już siedzę i czekam na pielęgniarkę, aż przyjdzie i, i się we mnie wkuje. Powiedzieli mi, że od mojej donacji w zeszłym tygodniu właśnie mojego osocza nikt nie przyszedł um, dać um, osocze, osocza ozdrowieńca z koronawirusa. Więc faktycznie oni tego bardzo potrzebują, żeby to poszło na oddziały intensywnej terapii, tam gdzie leżą osoby z koronawirusem. Proszę, dali mi cukierki do jedzenia, kocyk mi dali, jest telewizor. W ogóle po australijsku, ja jestem w kocyku, tam są długie spodnie, tutaj są krótkie spodnie, tutaj są krótkie spodnie. No nikt się nie może zdecydować, w co się ubrać. Jestem podpięta. Nie jest najgorzej. Dobra, ja skończyłam, wysłali mnie do centrum przekąsek. Mogę wziąć sobie wszystko, na co mam ochotę. Są jakieś mleka smakowe, soczki, wody, mnóstwo jedzenia, także bardzo fajnie. Dobra, słuchajcie, wyczerpała mi się bateria, musiałam wrócić do domu, ale jestem. A w każdym razie tak, mimo że ja się potwornie boję igieł i jest to dla mnie koszmarnie niekomfortowe, to poszło na to pobieranie krwi. Znaczy nie pobieranie krwi, tylko oddawanie krwi, a dokładnie to osocza.
I wszystkim rekomenduję, bo, bo jednak to jest fajne uczucie, że oddałam osocze i ono komuś może uratować życie. Moja krew jest, była zbadana na przeciwciała na koronawirusa. Jakby ich nie miała, to by po prostu poszła, poszła do, do kogoś, kto nie ma koronawirusa, a jako że, że ma tam te anty, przeciwciała, no to po prostu idzie do ludzi, którzy, którzy mają koronę, są w złym stanie i można w ten sposób pomóc. Nic mnie to nie kosztowało, tak jak mówię, ja większość czasu teraz w lockdownie i tak spędzam w domu i nie robię nic fascynującego, a więc też fajny, fajny sposób, żeby, żeby po prostu zrobić coś a, fajnego i coś pomocnego i właśnie może komuś uratować życie. Także namawiam serdecznie. Lockdown mam nadzieję, że skończy się w terminie, czyli trzynastego września. Teraz mówią, że może się nie skończy trzynastego września, tylko będzie jeszcze dłuższy. Dzisiaj jest akurat pierwszy dzień, kiedy Wiktoria miała poniżej stu zachorowań. Mówi się, że lockdown się skończy, kiedy będzie około dwudziestu do trzydziestu zachorowań. O, dzień dobry. Więc w sumie jesteśmy na dobrej drodze, żeby to się żeby to się wydarzyło właśnie w połowie września, więc e, trzymajcie kciuki, żeby nas stąd uwolnili i żeby się ten lockdown skończył. Zachęcam jeszcze do odwiedzenia mojego Instagrama, bo tam relacje z tego, co się dzieje, są codziennie. A poza tym pamiętajcie o subskrypcjach, o włączeniu dzwoneczka, o kciukach w górę i o komentarzach pod filmami. Widzimy się w następnym filmiku. Do zobaczenia. Cześć!